Agnieszka Kotuńska. Fragment książki Laiko medis. Kraina Cienia. Wydawnictwo Vibe. W świecie bez magii zrodzona, lecz nie to jej było pisane. Przez magów znienawidzona, co wzięła, musi zostać oddane. Lecz nie mogli tego wydobyć, bo dziecię w sobie to miało i ze zwykłego człowieka nagle magicznym się stało. Uzdrowiona wbrew zasadom, okradła inny świat. Będą płacić za jej matki czyn. Raz na pięćset lat. Czytał Czarek Papaj.